Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Wam Ramba i Ciapka, który tam biega. Są to zwierzęta, które trafiły do naszego schroniska razem, dlatego cudownie by było, gdyby trafiły też do domu razem, ale oczywiście bierzemy pod uwagę, że może to się nie udać. E, lecz są to pieski ze sobą bardzo zżyte. Ciapek, patrz. <laughs> To jest Ciapek, to jest Rambo. E, trafiły do naszego schroniska w marcu tamtego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego. Są to pieski starsze, ponieważ z roku dwa tysiące szesnastego. Bardzo przyjazne, <laughs> kochane, jak widać tulą się oboje. E, dlatego wspierają się. Jeżeli Państwo mają jakieś podwórko, kawałek, <laughs> kawałek ziemi albo wolny kąt w domu, naprawdę warto rozważyć ich adopcję, ponieważ, tak jak mówię, są to przekochane zwierzaki, bardzo zawsze ciągną do człowieka. Do innych zwierząt są czasem <laughs> negatywnie nastawione, lecz Ciapek kiedyś, gdy Ramba nie było w, w boksie, ponieważ był na operacji, był też suczką swojego wzrostu, lecz młodszą i też dogadywał się dobrze, lecz raczej na spacerach nie akceptują dobrze, e, innych psów i zwierząt. Dlatego, y, dlatego gdy mają Państwo jakieś zwierzęta i chcielibyście jeszcze adoptować dodatkowo Ciapka i Ramba, to proszę przyjechać do naszego schroniska, może się uda, nie wykluczamy takiej opcji. Jak widać, są to też duże łakomczuchy, tym bardziej Rambo. Kochają smaczki, nie są w ogóle wybredne co do jedzenia. Ciapek bardzo stara się o, y, o zwrócenie na siebie uwagę dla w sumie y, ich dwójki. Zawsze też staje y, za Rambem y, obroną, zawsze go broni przed innymi psami. Dlatego to raczej Ciapek jest tym dominującym psem, ale razem stw-, tworzą bardzo wspierające się duo. No jak braciszki. Nie są one spokrewnione biologicznie, ale tak jak mówię, trafiły do naszego schroniska razem i, i zawsze tworzą zgrany duet.